Hejka kochani, dziś pokażę Wam, jak zrobić swój własny brązujący balsam e, i z drobinkami złota. Co nam będzie potrzebne? Potrzebny nam będzie na pewno bardzo dobry, nawilżający balsam, jakiś pojemniczek, żebyśmy mogły to gdzieś trzymać i na przykład ja używam takiego sypkiego proszku do makijażu, pyłku lub jakieś cienie, które mi się akurat połamały. Nie bójcie się, to nie są oryginalne cienie Diora, <laughs> więc tutaj nie, żeby was serce nie bolało, co zaraz będę robić. Jak widzicie, do pojemniczka wlewam po prostu balsam i wsypuję pyłek, akurat ten jest z takimi fajnymi drobinkami złota. Wszystko ze sobą mieszam i uwierzcie mi, jak to się super na ciele trzyma, naprawdę. I bardzo ładnie te drobinki się wtapiają w skórę i rzeczywiście te drobinki na tej skórze są. Tutaj możecie zobaczyć z bardzo bliska, jak to się prezentuje, a tu w pełnym słońcu. Drugi balsam to będzie balsam e, brązujący i jak widzicie tutaj ścieram jeden z cieni, którego w ogóle kompletnie nie używam. I on jest taki lekko brązowy, też z malutkimi drobinkami, że on tak się bardzo ładnie później na skórze świeci. Dodaję do tego balsam, wszystko ze sobą mieszam i tutaj teraz możecie zobaczyć takie lekkie zabrązowienie skóry. U mnie, no to wiecie, ciężko zobaczyć, bo ja już jestem dość opalona, a tutaj w pełnym słońcu jak ładnie się to wszystko mieni. I gotowe! Mam nadzieję, że lubicie takie moje szybkie filmiki. Zapraszam Was do innych moich filmów. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaki. Pa!